Witajcie, Era Wodnika, nadal 13 grudnia. Ostatnia retrogradacja Merkurego. Kochani, czy też moi drodzy, gdy zbliżamy się do końca roku, planety stawiają nam na drodze jeszcze jedną przeszkodę, czyli retrogradującą planetę Merkury. Na szczęście to już ostatni raz w tym roku. Z drugiej strony być może będziemy musieli powstrzymać się od podejmowania jakichkolwiek decyzji. Retrogradacja Merkurego rozpoczyna się 13 grudnia i potrwa do 1 stycznia. Wydarzenie to jest wyjątkowe pod tym względem, że przejdzie on przez dwa znaki: wolnego strzelca i ambitnego, bezlitosnego koziorożca. Jest to czas zapowiedzi problemów, z którymi wszyscy się wkrótce zetkną, ale staną również przed szansą przewidzenia i możliwości złagodzenia ich skutków. Możecie odczuć brawurę, ponieważ jesteście bardziej otwarci na ryzyko i być może tego wam właśnie potrzeba, aby w końcu nabrać odwagi i uczynić coś, na co od dawna nie mogliście się zdecydować. Początkowo wasza odwaga może być ogromna, ale bądźcie ostrożni, bo nie warto w imię dreszczyku emocji rezygnować z tego, co udało się już osiągnąć. Kiedy retrogradujący Merkury wreszcie przejdzie przez znak Koziorożca, to nadejdzie kac. Pomyślcie o tym, zwracając swoją uwagę na noworoczne szanse i podsumowując wszystko, co przyniósł 2023 rok, w szczególności jeśli chodzi o karierę. Nadszedł czas, aby związać koniec z końcem i określić swoje intencje. Wdzięczność wam wszystkim, kończy jak zwykle autor, albo błogości wam wszystkim. Dużo słucham ostatnio pani zajmującej się magią i mającej nazwisko Piołun, Alona Piołun. Jeśli ktoś ze znających rosyjski ma zdanie na jej temat, to napiszcie coś w komentarzach. Wspominam o niej dlatego, że właśnie oglądałem audycję, gdzie mówi ona o nasycaniu słów energią.